Witamy Was już w piątym odcinku warszawskiego Dreptania z Kolorem. Tym razem znajdujemy się w rodzinnej dzielnicy profesora Łęcickiego, czyli na Żoliborzu.
Witam Państwa, bardzo mi miło, że będziemy dzisiaj spacerowali po dzielnicy mojego dzieciństwa i młodości. Zaczynamy ten nasz spacer po najmniejszej dzisiaj dzielnicy Warszawy. Kiedyś była o wiele większa, dlatego że do Żoliborza należały też Bielany. Ale przenieśmy się najpierw do połowy XVIII wieku. Wychodzimy z Nowego Miasta na północ i trafiamy na wiejskie tereny. To była taka wioska, nazywała się wtedy Fawory i była taką jakby dzielnicą willową, przy której powstawały dworki, ale ona się rozwinęła wtedy, kiedy nastąpił taki gwałtowny rozwój bardzo nobliwego kolegium pijarów, wielka szkoła o nowoczesnym profilu kształcenia i pewne kolegia i domy tych pijarów zostały zbudowane właśnie na Żoliborzu Południowym. Obecnie to się znajduje w granicach Cytadeli Warszawskiej. I tam powstał między innymi taki pałacyk, który nazwano Żolibor, czyli Piękny Brzeg. I stąd się wzięła nazwa pochodząca z języka francuskiego tej naszej dzielnicy. I na Żoliborzu najpierw, kiedy te kolegium pijarskie się rozwijało, kiedy ojciec króla Stanisława Augusta Poniatowskiego wybudował koszary dla Gwardii Królewskiej, to jeszcze pozostałości możemy zobaczyć na warszawskiej Cytadeli. Żoliborz zaczął być bardziej zauważalny i bardziej, powiedziałbym, taką dekoracyjną, kulturalną dzielnicą Warszawy, która szczególnie nabrała tego charakteru w okresie międzywojennym XX wieku, jak i w okresie Polski Ludowej i III Rzeczypospolitej. A skoro sobie tak idziemy chronologicznie i topograficznie na północ, to właśnie jesteśmy na Cytadeli Warszawskiej.
Jakie historie się wiążą z tym miejscem, bo jest ich chyba dosyć sporo.
Ojej, to w ogóle to by starczyło na kilka opowieści, ale tak może błyskawicznie. Cytadela Warszawska to była twierdza carska wybudowana w 1832 roku jako taki straszak dla Warszawy po powstaniu listopadowym. To miało pokazać warszawiakom, że jeżeli znowu będzie jakieś powstanie, to po prostu ten ogromny garnizon Cytadeli zbombarduje armatami Warszawę i tyle będzie naszego myślenia o niepodległości. Teoretycznie miała być to twierdza broniąca Warszawy, ale ona nigdy nie spełniła takiej funkcji. Natomiast pełniła bardziej funkcję koszar i funkcję policyjną. Na Cytadeli Warszawskiej znajdował się tak zwany dziesiąty pawilon, czyli więzienie polityczne.
Tam stracono chyba Traugutta, prawda?
Tak, no na Cytadeli był więziony i potem został stracony. Nie wiemy dokładnie, w którym miejscu, przy której bramie, najprawdopodobniej przy bramie południowej, tam gdzie teraz znajduje się skwer imienia Romualda Traugutta, między Żoliborzem a Państwową Wytwórnią Papierów Wartościowych. W tym dziesiątym pawilonie był więziony m.in. marszałek Piłsudski. Także to takie miejsce martyrologii Polaków, upamiętnione zresztą przez symboliczny cmentarz przy tak zwanej Bramie Straceń. I ta Cytadela Warszawska tak naprawdę zniszczyła tą pierwszą strukturę Żoliborza, czyli tę wioseczkę Fawory, dlatego że zajęła ogromne, ogromne obszary, które się ciągną od Nowego Miasta aż do dzisiejszego Placu Wilsona.
No i właśnie, jesteśmy przy placu Wilsona, w parku Żeromskiego. Tutaj też miały miejsce ciekawe wydarzenia i jest ciekawa na przykład fontanna.
No tak, Park Żeromskiego to powstał na terenach właśnie dawnych pocytadelowych tak naprawdę. Jednym z elementów tego parku jest północny fort, który miał bronić cytadeli, a mianowicie teraz nazwany Fortem Sokolnickiego. Ten park został założony na początku lat 30. przez Towarzystwo Przyjaciół Żoliborza. Przy placu Wilsona jest główne wejście do tego parku, ale plac Wilsona dawniej też się nazywał Placem Żeromskiego. Po śmierci prezydenta Wilsona, który upomniał się o to, żeby w Polsce, w Europie po I wojnie światowej Polska pojawiła się z powrotem na mapie politycznej, postanowiono uczcić prezydenta, który tak o to zabiegał. Natomiast imieniem Stefana Żeromskiego, wielkiego pisarza, nazwano park, w którym się dzisiaj znajdujemy. I w tym parku, poza tym Fortem Sokolnickiego, w którym w okresie Powstania Warszawskiego mieścił się szpital powstańczy, w roku 1936 postawiono taką charakterystyczną fontannę z rzeźbą dziewczyny z dzbana. I szum tej wody spadającej z tego dzbana możemy usłyszeć do dzisiaj. Natomiast bardzo pięknym akcentem żoliborskim nawiązującym do powstania jest to, że teraz ta dziewczyna z dzbanem jest ozdobiona biało-czerwoną opaską, symbolem Polski walczącej.
Bo przecież Żoliborz ma bardzo bogatą historię powstańczą, w tym to, że Żoliborz tak naprawdę zaczął powstanie.
Może nie tyle sam zaczął, co został do tego sprowokowany. Rzeczywiście pierwsze strzały powstania padły na ulicy Krasińskiego w pobliżu ulicy Suzina o godzinie 14 1 sierpnia 1944 roku. Niemiecki patrol zauważył grupę młodych ludzi, nie wiedział oczywiście o tym, my o tym wiemy, że byli to żołnierze podziemia Armii Krajowej i Organizacji Bojowej PPS-u, którzy przenosili broń. Niemcy zauważyli takie dziwne, długie pakunki i wobec tego chcieli tych chłopców zatrzymać. No to chłopaki oczywiście odpowiedzieli ogniem. I stąd ta pierwsza potyczka powstańcza, która się toczyła na Żoliborzu. Przy ulicy Suzina jest taki ogromny kamień, który to upamiętnia, że tu właśnie padły te pierwsze strzały powstania. I ten kamień jest ustawiony przy dawnej kotłowni, która dostarczała ciepło domom żoliborskim, a w okresie Powstania Warszawskiego w tej kotłowni mieściła się sortownia nabojów. Ojciec mojego przyjaciela żoliborskiego, pan Chmielewski, właśnie pracował w czasie powstania w tej sortowni nabojów przy ulicy Suzina.
To skoro jesteśmy tutaj przy placu Wilsona, To przedrepczmy w takim razie też w stronę kolejnego ciekawego miejsca na mapie Żoliborza, czyli w stronę szkoły pożarniczej.
Żoliborz cały jest ciekawy tak naprawdę. Po pierwsze jeszcze tak nawiązując do powstania, Żoliborz nie został zdobyty przez Niemców, tylko się poddał. Nie uległ takim zniszczeniom jak centralna część Warszawy, więc ta zabudowa charakterystyczna z lat 20. i 30. na Żoliborzu się utrzymała i właściwie możemy, chodząc po uliczkach Żoliborza, przenieść się w te czasy prawie już 100 lat temu, jak ten układ architektoniczny wyglądał. A jest to bardzo ciekawy układ, dlatego że on miał przypominać Paryż. Takie dwa centralne place Żoliborza, czyli Plac Inwalidów i Plac Wilsona, były połączone ulicą Mickiewicza. Natomiast na samym placu Wilsona miały się zbiegać ulice Trzech Wieszczów, czyli Mickiewicza, Słowackiego i Krasińskiego. Tak szczerze mówiąc, to trochę mi brakuje czwartego wieszcza, bo ulica to by się znalazła, czyli Cypriana Kamila Norwida. Więc ten Żoliborz stary jest do zobaczenia. Ja zapraszam oczywiście zawsze do oglądania tych malutkich uliczek, w których powstała architektura dworkowa w latach 20. i 30. To właściwie no to jest taka bajka, to jest, tak jak powiedziałem, jest to oaza takiego piękna architektonicznego, gdzie piękne parterowe czy jednopiętrowe domki przypominające szlacheckie dworki, a one się znajdują w centrum miasta teraz. Także to takie bardzo nobliwe budowle i rzeczywiście w latach 60., 70. na Żoliborzu zaczęło mieszkać coraz więcej znanych twórców kultury. Największy nasz reżyser, jedyny laureat Oscara za całokształt twórczości, czyli Andrzej Wajda, mieszkał na Żoliborzu. Janusz Rzeszewski, między innymi reżyser filmu Halo Szpicbródka, też oczywiście na Żoliborzu i tak dalej.
Same sławne nazwiska.
No tak, Czesław Niemen, Wojciech Gąsowski, Alina Janowska, Janusz Morgenstern, Kalina Jędrusik, Stanisław Dygat. No to ich się mijało na ulicy. To jest zupełnie inne wrażenie. Ja pamiętam, jak chodziłem do szkoły i mijałem pana Morgensterna, który wyprowadzał psa na spacer. Nazwiska z pierwszych stron gazet, a twarze i postaci chodzące po tych uliczkach, no to jednak nadawały taką atmosferę takiego inteligenckiego Żoliborza. Jeszcze jedna historia związana ze Starym Żoliborzem, czyli z ulicą Felińskiego i moją szkołą, czyli pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Bolesława Limanowskiego. Za 10 lat będziemy obchodzić stulecie istnienia tej szkoły. Wśród najsławniejszych absolwentów i mieszkańców Żoliborza byli między innymi profesor Zbigniew Religa, ten słynny kardiochirurg, który przeprowadzał operację przeszczepu serca, wybitni aktorzy, jak na przykład bracia Damian i Maciek Damięccy, Jerzy Bończak, słynny trener, no byliśmy wtedy strasznie dumni, Że Andrzej Strejlau jako asystent trenera Górskiego, to były te czasy, kiedy Orły Górskiego pokonywały najlepsze drużyny świata. Plac Wilsona w okresie komunistycznym nosił inną nazwę, a mianowicie komuna nazwała go Placem Komuny Paryskiej.
Skąd to się wzięło? No wiemy, że na pewno ani plac Wilsona, ani Żeromskiego by im nie pasował.
Żeromskiego to może jeszcze jakoś by przełknęli, chociaż może gorzko, natomiast no Wilson absolutnie nie pasował i wobec tego, że tu niby taka komuna, no to nam zafundowano ten napis Plac Komuny Paryskiej. Ale prawdziwi żoliborzacy w życiu nie używali tej nazwy i potem można było poznać prawdziwych warszawiaków i żoliborzaków, że dla nich ta nazwa Plac Komuny Paryskiej nie funkcjonowała. U nas zawsze się mówiło w domu, idzie się na Plac Wilsona, przyjedziesz na Plac Wilsona, wyjdę po ciebie na Plac Wilsona. Więc jeżeli ktoś używał słowo Komuna Paryska, to w ogóle nawet jak ktoś pytał o to, to byłem świadkiem w tramwaju czy autobusie, kiedy motorniczy czy kierowca mówił, że on nie wie, gdzie to jest. Trzeba się nauczyć, jak to w Warszawie naprawdę było. Ale jeden z moich kolegów z liceum kiedyś postanowił zrobić taki dowcip niewinny, ale oczywiście polityczny i zamazał na tabliczce Plac Wilsona, Plac Komuny Paryskiej, zamazał słowo komuny i napisał kredą bułki. Było to o tyle śmieszne, że obok były delikatesy, gdzie był wielkie, wielkie stoisko spożywcze, więc ludzie tak, no oczywiście to szybko ktoś tam przyjechał i zmył, ale no jednak się rozniosło, że taki plac był. Zresztą też w którejś z uliczek Żoliborza, o ile dobrze pamiętam, chyba na Placu Słonecznym, w czasie okupacji też był napis „My Hitlera w czterech literach mamy”. Więc taki patriotyzm, powiedziałbym, zwykły, lokalny się też tutaj przejawiał. Natomiast wielką rzeczą jest taki pierwszy powojenny film, czyli Zakazane piosenki. To jest taka forma, powiedziałbym w cudzysłowie, musicalu, który przypomina okupacyjne piosenki.
Też się dzieje na Żoliborzu?
Tak, nie jest to powiedziane wprost, ale była taka słynna akcja Szarych Szeregów, zresztą żoliborskiego harcerza. W 1943 albo 4 roku na 3 maja harcerze podłączyli się do tak zwanej szczekaczki, czyli megafonu niemieckiego właśnie na placu Wilsona i nadali patriotyczne przemówienie i hymn państwowy. Ta scena odgrywania tego hymnu w tej niemieckiej szczekaczce chyba należy do jednych z najpiękniejszych i w całym filmie Zakazane piosenki, i w całej historii patriotycznej kinematografii polskiej.
O placu Wilsona można mówić jeszcze długo, bo jest to miejsce historyczne i bardzo bogate w opowieści, ale przejdźmy do jeszcze jednego punktu, który jest ważny na mapie Żoliborza, czyli do szkoły pożarniczej.
Szkoła pożarnicza i gazowa, bo chyba tak się nazywała, została założona w 1937 albo 1938 roku i do wojny wydała tylko dwa roczniki absolwentów. Było oczywiste, że nowoczesne państwo potrzebuje odpowiednio wykształconej kadry pożarniczej. Ta szkoła przechodziła różne koleje, za komuny się nazywała Wyższa Oficerska Szkoła Pożarnicza, później po 1982 czy 1983 roku też jej nazwę zmieniono, teraz to już jest Akademia Pożarnicza.
To taki bardzo solidny budynek przy rogu ulicy Słowackiego i Gdańskiej i w czasie wojny oczywiście stanowił jeden ze znaczniejszych punktów oporu i walk, które się na Żoliborzu toczyły. Ciekawostka dotycząca powstania warszawskiego na Żoliborzu to jest taka, że wszystkie oddziały Żoliborskiej Armii Krajowej wbrew zasadom konspiracji miały kryptonimy zaczynające się na literę Z, czyli był żaglowiec, żywiciel, żmija, żubr, żyrafa, więc tak powiedziałbym niekonspiracyjnie jednak do końca, natomiast pewnie nie do wymówienia przez Niemców. I Żoliborz też oczywiście, tak jak wszystkie dzielnice Warszawy, doświadczył gehenny. Tutaj zostali rozstrzelani na przykład cywilni mieszkańcy Marymontu i to przez Wehrmacht, przez oddział pancerny. Także ta zbrodnia była popełniona 14 września, więc ten Żoliborz taki bardzo bohaterski, też okrwawiony, ma historię niezwykle bogatą, tak jak każda tak naprawdę część Starej Warszawy. To jest takie sanktuarium męczeńskie narodu i właściwie tutaj każdy kamień mówi o patriotyzmie. Na tym placu Wilsona, na którym byliśmy niedawno, przy placu Wilsona mieszkał m.in. pułkownik Leopold Okulicki, późniejszy generał i ostatni komendant Armii Krajowej, który został porwany przez Sowietów, sądzony w fałszywym procesie w Moskwie, a w końcu zamordowany przez Sowietów. Także naprawdę tak jak się idzie tymi uliczkami Żoliborza, ale zresztą tak jak całej Warszawy, to historia bije z każdego muru, z każdego kamienia.
Ale historia nie tylko wojenna, bo szkoła pożarnicza, o której wspomnieliśmy, ma również ciekawe dzieje po 80. roku XX wieku.
Tak, dlatego że podchorążowie tej szkoły strajkowali, domagając się polepszenia wyposażenia straży pożarnej. To był rok 81. Kapelanem tej szkoły był ksiądz Jerzy Popiełuszko, późniejszy męczennik, i ten strajk miał być pretekstem dla wprowadzenia stanu wojennego. Komandosi z helikopterów atakowali tę szkołę, skakali na dach, zajmowali gmach i według scenariusza komunistycznego miały się toczyć walki, no bo oczywiście podchorążowie byli uzbrojeni. Natomiast namawiani przez księdza Popiełuszkę i zgodnie z ideałem solidarności zmagania się z komuną, ale bez przemocy, żadnej walki nie było, więc ten scenariusz tak naprawdę nie wypalił tej walki. Natomiast jest bardzo piękna teraz tablica, tu ją oglądamy na tym gmachu, która przypomina pieśń konfederatów barskich, w której jest taka zwrotka o tym, że nie pokonają nas choćby wojska latające na smokach. W pewnym sensie właśnie to jest zrozumiałe dopiero, kiedy się zna historię tej szkoły i tego ataku wojsk powietrzno-desantowych chyba, czy jakichś komandosów na tę szkołę.
I tym akcentem, tak naprawdę tuż przy metrze Marymont, kończymy naszą żoliborską wędrówkę, nasze dreptanie, a na następny odcinek zapraszamy Was już na Bielany. Do usłyszenia.